Czy czujesz się jak ciężar w rodzinie? Moje dzieciństwo minęło w domu cioci Marii, gdy mama pracowała, a tata był gdzieś indziej. Czułem, że coś jest nie tak. Czułem się jak obowiązek, a nie jak gość. Nie widziałem uśmiechu, tylko zimne spojrzenie. Inne dzieci miały ciastka i mleko, a ja miałem tylko zasady. Nie siadaj na kanapie w butach. Nie dotykaj wazy, to była matki. Nie mów, gdy nie pytają. Z czasem zaczynałem dostrzegać, że jej pogarda była głębsza. Podsłuchałem, jak rozmawia z sąsiadem, myśląc, że nie słyszę. To dziecko jest jak tata. Ten sam bunt w jego oczach. On nie zawinił. Sąsiad powiedział. Tak, jeszcze nie. Miałem 8 lat. Nie wiedziałem, co zrobił tata, ale wystarczyło, by zobaczyła jego cień. Nie dostałem od niej prezentu ani pochwały.